Cześć kochani, jest dzisiaj dwudziestego szóstego sierpnia, piątek. Chciałbym Was zaprosić serdecznie na kolejną relację. Jest to podsumowanie tego tygodnia. Był on bardzo owocny, jeżeli chodzi o ryby. Pobiłem swoje P B sandacza, co już mieliście okazję zobaczyć, bo relację z tego wrzuciłem kilka dni temu. Pobiłem swoje P B szczupaka. Nie jest to jakiś super P B, no ale jednak pobite. Hol trwał kilka dobrych minut. No i złowiłem też bardzo ładnego okonia, bliżej czterdziestu niż trzydziestu. Także zapraszam Was serdecznie na relację i chciałem jeszcze tylko podziękować Waszemu zaangażowaniu. Sporo osób zaczęło wchodzić na mój fanpage na Facebooku, komentujecie, obserwujecie. Cieszy mnie to niezmiernie. Jeżeli chodzi o grono subskrybentów, ono nam się bardzo szybko rozrasta i mamy teraz sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Nie jest to tylko i wyłącznie zasługa mojej dużej rodziny, ale też wasza, także bardzo Wam za to dziękuję, za zaangażowanie. Mam nadzieję, że produkcje Wam się podobają, że będziecie oglądać nadal. Jeżeli macie jakieś sugestie, pytania, to jak zawsze zachęcam do komentowania, do zadawania tych pytań. Ja odpowiadam na wszystkie komentarze, na wszystkie pytania póki co na YouTubie i mam nadzieję, że podtrzymam, że tak powiem, tą falę. Także zachęcam do oglądania, no i zapraszam na seans, tak? Super, trzymajcie się, na razie, cześć. Mam cię. <clears throat> Chudzielec. Ale podbieraczek się przydaje. Tararam. Pokaż się nam, jaki ty piękny jesteś. No, no są bardzo ładne, jeżeli chodzi o kształt, wybarwienie, garb i tak dalej. Pięknie się wpiąłeś. O, i kolejny okoń. Też sympatyczny. Cyk, jedną rąsią sobie pomożemy. Ty wchodzisz pod oczek, gościu. Sałaty się po drodze nażarłeś? Taki równy. Nie, mniejszy troszkę. Ale równie ładny. I bursztynek wodę nam odpalił. Super. Śmigacz gościu.
A ryba stoi w toni. O Jezu, co to za ryba. Ale poszła. Chodź, chodź. Chodź, chodź, tygrysie. Ale przywalił. Niewielki okoń, ale kurczę. Pełno energii w nim. Chociaż nie wiem, takiego okonia to jeszcze nie widziałem. Z mycką. Z mycką na głowie. Jaki garbaty ty jesteś. Piękne szczęście. Dobra, płyń, panie. Pięknie poszedł. No to jedziemy dalej. Klasycznie już czeburaszka cztery gramy. Mam na haku ważkę z Fishbaya. Pletka zero zero sześć, multicolor. Choć już tego nie widać. Daiwa J-Bright. Bardzo budżetowa, jeżeli chodzi o mm, relację ceny i jakości plecionki. I zobaczymy, czy coś wyskupiemy. O Jezu, ale przywalił. Oczywiście nie jest to super duża ryba, ale był centralnie pode mną i ugiął mi ładnie wędkę. O, patrzcie, jaki piękny okoń z rana. W pierwszym rzucie. Dopiero zacząłem gadać. Także nieźle. Haczyk dziesiąteczka. O, tak to wygląda, zobaczcie. Hak dziesiątka, też bardzo budżetowy, to jest Kamatsu. One kosztują tam około czterech złotych za paczkę. osiem sztuk. Dobra. Okej, tu jest wysoczko. Jakby to była mała ryba, to bym ją tam zrzucił. Ona ma małą masę wtedy i się jej za wiele nie dzieje złego. Tak przynajmniej ja wierzę w to, ale... A tutaj jest łobuziak nieco większy, to trochę waży. Szybkie mycie rąk. No nieźle. Pierwszy rzut, jest okoń.
Siedzi kolejny dziad, już większy, dużo większy. Chodź tutaj, kolego. Jest ładny okoń. Pięknie się zapiąłeś. No, piękny żaglowiec. Ale ganiają okonie. Jaki dzień dzisiaj będzie. Coś czuję piękny. Dobra. Chodź, chodź. Taś, taś. Teraz testujemy coś większego. No. Leć, kolego. No wyjdź spod bielaka. O Jezu. Wy okonie to nawet z podbierakiem walczą. No proszę. Ładne kabany dzisiaj idą. Nie są to sztuki tam wiadomo rekordowe, ale kurczę, mam dobry dzionek dzisiaj. Piękne okonie. Zobaczcie, takie ustrojstwo, sześć gram. Fajną robotkę robi, bardzo pięknie pracuje. Przepięknie pracuje. I kolejna żagluwa. No i co? Kulturkę zrobimy znowu, kolego. Czekaj, podniosę podbierak. Byś nie skakał. O. Śmigaj. Tam coś się dzieje? Zobaczymy. Bo on mi z tym żądłem. Siedzi. I to siedzi coś fajnego. Ale siedzi coś tak fajnego, że ja nie wiem, czy ja to doholuję. To mówię całkiem szczerze. To jest taka ryba. I ja nie mogę. Co to jest w ogóle? Patrzcie, co się dzieje w ogóle. Patrzcie, co się dzieje. To jest sum, czy to jest jakiś wielki szczupiec? Nie bije na boki. Ależ ryba. No gigant, po prostu gigant. Patrzę, czy nagrywam.
Jest kawał ryby. Kosz podbieraka mogłem większy wziąć. Tylko ja ogólnie małe ryby łapię. Jak wiecie. Ja, przecież to jest jakiś w ogóle pociąg. Ale zamęczymy, spokojnie. Jeżeli wytrzyma, to zamęczymy tą rybę. Hamulec już przykręciłem. Jestem w stanie ją bardzo skutecznie zamęczyć. Pytanie, czy to będzie sandacz, czy szczupły, czy może mały sumik. Suma nie złowiłem, ale tak sandaczowo trochę idzie. Ale poszedł. Ja. Nie no, patrzcie, co się dzieje. Emocje z rana takie, że ho, ho. Mówię, ja. Troszkę bijesz? No nie, to nie może być okoń. Jest to. Byśmy tutaj rekord Polski właśnie zrobili. Okoń. Spokojnie, zmęczyć. Pamiętajcie, bez paniki zmęczyć rybę. Hamulec przykręcamy, nigdy nie na sztywno. Tak jak widzieliście, był odjazd. Ona ma skąd wybrać jeszcze, ale ma się męczyć podczas wybierania. Rozumiecie? Ja. Słuchajcie, raczej nie szczupły, bo już byśmy mieli wszystko przecięte. Szczupły. Ach, wyskoczył. Wyskoczył z wody, ale jest mega silny szczupak. Nie jest duży, ale jest siłę ma ogromną. Kij do dziesięciu gramów, ale patrzcie, co się z nim dzieje. Mamy szczupca. Jaki cham. Ja. Nie mówię, niech każdy kupi sobie kijek na lekko. <laughs> Bo frajda jest niesłychana. Wyjazd tutaj stąd. Ole, poszedł. No życiówę mamy, bo mój rekord obecny to jest sześćdziesiąt sześćdziesiąt i pół centymetra. A tu mamy mocno więcej. Może nie mocno, ale więcej. No i kosz nie za duży. I to jest to, czego się obawiałem właśnie, że będę miał trudności. A to jest siedemdziesiąt centymetrów, myślę już. Dobrze, to się już nie wypniesz. Ty jesteś tak zapięty, gościu. Bardziej sobie tego w japę nie mogłeś wbić. O. Jezus Maria. Ależ wymęczony. Wymęczony ty i wymęczony ja. <laughs> Masz chamie w bok. Na Janosika. O, odpoczywaj. Teraz masz plażę. Kiedy ostatnio byłeś na plaży? Widzisz, ja ci to umożliwiłem właśnie. Fajnie jest. I co? On sobie leży. A ja cyk, miarka. Foci chyba nie będę robił, nie mam jak. O, ale jest ładna ryba.
No nie, jest kawał szczupaka. Jest gruby, jest silny. Piątak. Piątaka przybija. Fajnie. Miarka jeszcze mokra po wczoraj. Wczoraj był sandacz. Życiówka, a dzisiaj jest szczupak życiówka. To co, jutro okoń? No. No, zboczek. sześćdziesiąt dziewięć. Mamy zboczka. sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć. Mocno. Ale ty jesteś obślizgły, co? Fuj. Śmierdzący szczupaku. Dobra, jedziesz do wody. Ciężko było go wyjąć, naprawdę. Tu jest bardzo wysoko. Chodź, synek. Piękna walka, dziękuję. O, pięknie poszedł do wody. Zdrowiutki. Jeszcze tam rzucimy. Tam nie rzucaliśmy dzisiaj. W ogóle. Już szlifierki hałasują, no niestety na to nie mam wpływu. Jak to mój kolega, mam kolegę, który jest profesjonalnym filmowcem. Powiedział, strasznie ściąga ci tło. Ja mówię, o co mu chodzi, nie? Jakie tło? Mówię, że kamerą ruszam, że o to chodzi. A on mówi, nie, nie, chodzi o dźwięk. Mówi, że wszystko zbieram. No ja nie mam mikrofonu kierunkowego, bo musiałbym go w górę skierować, wtedy każdy wdech i wydech byście słyszeli. To i tak czasami słyszycie. No i to irytuje strasznie, jak montuję materiał. Eee, albo ustawimy go w tamtym kierunku, wtedy też z moim głosem, z tym co mówię, mógłby się pojawić jakiś problem, a nie mam jakiegoś budżetu, żeby kupować, rotować mikrofonami i testować, co jest lepsze. Tam dalej coś się dzieje, kurczę. Tam się oczka pojawiają na wodzie. Jakby coś tam żerowało. Może okonie coś ganiają. Przeniosły się po prostu po tym incydencie ze szczupaczkiem. Bo ten hol trwał jakieś, nie wiem, trzy cztery minuty. Tak, tam coś się dzieje ewidentnie, więc ja się tam przeniosę. Mam buty wędkarskie, drugie w bagażniku, te, że tak powiem, do pracy, w kolorze białym.
Czekajcie, tylko posprzątam sprzęty. Ale siedzi. Okoń. Bije jak okoń, wziął jak sandacz, ale jak to jest okoń, to będzie pięknie. Jaki okoń. Piękny. Słuchajcie, piękny okoń. On tu pod murek będzie chciał mi wejść, ja go muszę zmęczyć. Ci trochę dam tego hamulca więcej, wiesz? Ty sobie podjeżdżaj, gościu. No myślę takie trzydzieści pięć mocne, jak go wyholuję, to będzie fajnie. Dzisiaj mam większy kosz pod podbierak. Do podbieraka. To jest kurczę strasznie płytka woda, co jest dużą bolączką, bo ta ryba nie ma gdzie uciec celem zmęczenia się. No zaraz go tam osłabimy troszkę. Pod podbieraczkiem i w podbieraczku. O, piękny oks. Słuchajcie, to co się dzieje ostatnio z moim wędkarstwem. Przedwczoraj sandacz życiówka, wczoraj szczupak życiówka. Okoń nie jest życiówką, ale to jest trzydzieści plus, kurczę, ja go zmierzę nawet. Ja go nawet zmierzę. O, widzicie, już się wyhaczył. Nie no. Coś pięknego, słuchajcie. Przepiękna ryba. Zaraz będę musiał mu zrobić pomiar, bo może jest większy niż trzydzieści pięć. Piękna ryba. Mocne trzydzieści sześć i pół. Pięknej ryby. Zobaczcie. Dzik. Dziku, wracasz. Jesteś cały spieniony, bo wiadomo, na oczkach siatki się spienia trochę woda ze śluzem. Przynęty brak. Ale ja wiem, co to była za przynęta. Ja mam pamięć dobrą, kolego. Już chodź. A się denerwujesz? Niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Nie będzie z ciebie ani zupy, ani obiadu, ani drugiego. Patrzcie. Na spokojnie odpływa. Tyk, tyk, tyk. Poszedł. To jest metr wody, słuchajcie, i bałem się, że nie zdołam go zmęczyć, bo to jednak jak jest ta głębokość, czym głębiej, tym fajniej, bo ja przynajmniej tak uważam. Ryba ma gdzie murować, a jak ma gdzie murować, to ma gdzie się zmęczyć.
Styk i poszedł. Znaczy się nie poszedł, mamy go. Chodź. Co tam mamy? trzydzieści będzie. Myślę, że będzie. Troszkę mniejszy, ale jest. Sporo mniejszy niż trzydzieści. Ale żeś przymucił pięknie. Za to Ci dziękuję, kolego. O, długasek, jasny. A będzie znowu dyskusja, czy morski, czy nie morski. No kolego, patrzcie, jak się ładnie zapiął. Cyk. No pokaż, jaki jesteś ładny. Pokażesz czy nie? Oporny. O, zobaczcie. Jaki piękny oksik. Przepiękny oksik. Co, do wody by się chciało, nie? Idziemy. Czekaj, tylko tradycyjnie już muszę się wykaraskać z siatki. Czekaj, czekaj, czekaj. O, wrzucimy sobie, aby mi wędki nie wciągnęło. Trzeba te ryby trochę pobudzić. No pięknie. Kolega w Trabancie miał lepszy klakson.